Witajcie wszyscy na kanale Maciek i Tata.
Siemanko, to my, tak. <laughs>
To my. Dzisiaj popadało, więc postanowiliśmy z Maćkiem trochę poszaleć, poszczelać.
Popadało, jest w miarę dość ciepło już na wakacje w końcu, nie? Hello, no. <laughs> No, jak widzicie, ten za nami dość dużo tutaj zarosło nam terenu, więc trzeba coś tam małego, no, wyplewić.
Co będziemy wykosić.
O. Otrzymaliśmy takie petardki, to są chyba tory. Takie petardy. Otrzymaliśmy je od sklepu, od firmy Fajerwerki Korsarz, więc gorąco dziękujemy chłopakom za przesłanie nam tych dwóch paczek do testu. Link znajduje się klasycznie w opisie do właśnie sklepu. Zachęcamy jednocześnie do robienia zakupów, nie? Więc tak, ceny nie znam, bo jeszcze nie widziałem na stronie tych petard. Będziemy testować jeszcze inne petardki i akurat tamte są, ale tych jeszcze nie ma. Nie wiem dlaczego, może nie wiem, chłopaki przeoczyli, ale no. Zobaczymy. Dam link w opisie też do tych petard, nie? Mamy tutaj petardki Thor. Tu jest Mat Thor, a tamto to jest, a to drugie jest po prostu Thor.
Tor.
No, Mat Thor. Made in Italy, czyli to jest włoska produkcja tych petard, 20 sztuk, tutaj mamy 30. No i jedne są mocniejsze, drugie są słabsze. Te mają 3 gramy na opakowanie, czyli 0,3. Niedawno spałem, nie, 0,15, te mają 0,3, bo 9 gram na paczkę. No. Nie wiem dlaczego, ale dzisiaj aż musiałem się przespać, nie? <laughs> Co my tutaj mamy? Instrukcję obsługi w języku polskim, certyfikat CE, kategorię F2, 1,4 ADR, 3 gramy właśnie na opakowanie, UN 0336, P20, myślnik P1001, kod produktu. Oznaczenia CLP? Nie, tu nie ma tych oznaczeń. Piktogram materiał wybuchowy, 20 sztuk w opakowaniu. Petardy wyglądają w następujący sposób. Przypominają mi takie petardy Mephisto od Jorga. Nie wiem dlaczego, ale no. A te właśnie tak wyglądają. Takie bracia.
Bracia.
<laughs> No. Jedna jest niebieska, druga jest pomarańczowa właśnie i już drugie opakowanie, ale to jest to samo, tylko właśnie cechy wspólne mają, czyli kategorię 2, inny kod produktu P30 1001, nie? No i tyle. Więcej sztuk, gramatura większa. No i tyle. Numer partii DMG FBG i 22 myślnik 5. No ukośnik, nie myślnik. No. No i tyle. No. Więc zobaczymy, jak to strzela. To sobie tu postawię. Pudełko jedno. Jedno jednych. <laughs> Okej. Przejęzyczenia. A, i importer Superpower. <laughs> Najważniejszego nie powiedziałem. No. Wszystkie informacje. A tutaj mamy partię siódmą jakąś. No. I trochę mnie to irytuje, ale mamy tutaj dwa otwarcia, z jednej strony, jak i z drugiej, nie? Ale no, jeżeli mamy uszkodzenie jakieś tutaj na spodzie, no to już zrobi się tylko po prostu tak i wszystkie wylecą, nie? Więc no, taki urok jednych, jak i drugich. Ale no, ja nie projektowałem tego opakowania, więc no. <laughs> I tutaj macie jeszcze tak. No. Niebieskie.
Niebieski.
No, jeszcze sztuki.
Petarda.
Jakość wykonania, no.
Fajna. Podobają mi się.
Plastikowe zatyczki. No, petarda sama w sobie nie jest jakby taka, no, przekocur, no bo plastikowa zatyczka gdzieś się kończy dopiero w połowie, więc tego prochu, no, nie ma za dużo. <laughs> No, 0,15 i 0,30. No.
Dobrze. Zobaczymy, jak będą strzelać, synku.
No, a tutaj mamy producenta Di Marco, no, Italia. No. Ląty, no w miarę długie. Zobaczymy, jak to strzeli. Więc zapraszamy Was do oglądania. Zapalniczka jakąś ma? No. <laughs>
Masz.
Która słabsza? Pomarańczowa.
Zaczynamy od pomarańczowej. Kładziemy petardę na płaskiej powierzchni, na wyciągnięte ręce, odpalamy i uciekamy, moi drodzy. W miarę szybko się ląd pali.
Myślałem, że mocniej walnie. <laughs> Ale taki większy pikolak i 0,30. Wow, aż cała petarda została. No.
No, jest różnica. Jest różnica, nie wiem, czy to...
Nieco lepiej, ale kurde, bez rewelacji. <laughs>
Jak chcesz, możemy to zrobić jeszcze pod patelnią, to zrobić, ale...
Jak jest lato, to co mamy jednocześnie? Komary, pawenty. <laughs> No.
Nie wiem, czy trawie jest sens to dawać, no.
Nie wiem, jak chcesz. No, idzie.
Została.
<laughs> Nie wiem, no głupio.
Akurat została.
Jak ci na bolery, nie? <laughs> Coś zrobi.
Możemy sobie
No, teren dość ładny mamy. Trochę dziurek porobimy. No.
zobaczymy, czy to w ogóle coś uczyni.
Mnie już to cieszy, że nie trzeba zakładać żadnej bluzy.
Szybko odpaliło.
Ale...
No, to była ta słabsza. A czemu ona pozostawia taki ten?
Zobacz, bo jest otwór, zostało to.
Łe! To chyba te Wild Bulldogi miały ten. Takie też czerwone były od Triplexa.
Zaraz zobaczymy.
I one były chyba mocniejsze. Burza idzie?
Trawa spora, no ale wiesz.
Nie, to samolot. <laughs> Już myślałem, że burza. O! Dzisiaj były, a ten, dwie u nas. Łe! <laughs> Mocy nie ma.
Ja wiem. Porównywalne otwory.
<laughs>
Zostawiają makulaturę, moi drodzy, także będziemy mieli troszeczkę sprzątania będziemy mieli z Maciejem.
Teraźniejsze petardy, no. Najmocniejsze to mamy właśnie dwugramowe. No, też z serii albańskiej. No, albańskie to są włoskie, nie? No.
Zobaczymy, czy to w ogóle podbije patelkę. Mamy taką aluminiową, troszkę pokrzywioną.
Taka dość lekką, więc no.
Dość lekką. Zobaczymy, może coś to się uda.
Podłoże typu kamień, żeby było lepsze te ciśnienie, efekty, ale nie. Takie petardki na ptaszki, no.
Do podpalania. Tak.
Łe. <laughs> Łe.
No mówię, że będziemy mieli trochę sprzątania, synku.
Łe.
Teraz ta mocniejsza.
Ale lipa. No, ta lepsza. Ale to 0,15 to szału nie ma. <laughs>
Co byś ty chciał, synku? Petardy przyszłości, tak?
No przyszłości, no już takie są i gorzej, gorszych nie będzie, nie? Mogą być tylko lepsze.
Masówki to raczej nie ma.
No, jakbyś masówkę chciał zrobić, to ile petard, żeby miało gram? 6? Nie, to będzie 0,90. No. 30, 60, no. <laughs> Taka dość mała gramatura. Strzelają z tych, <laughs> z samych siebie, więc trzeba uważać, żeby nie dostać z nich, nie? O, tutaj przeleciała. Nie no. Mi się tylko ich no, rozkład nie podoba, nie? Może tektura jest, ale no.
Szybko ląd się pali.
No, to też jest minus.
Szybko, szybko bardzo ląd się pali, moi drodzy. Trzeba uważać.
Ale w Mephisto było dużo gorzej, bo ten... Gorzej, tak, dobrze mówię, bo też analizuję to, co mówię. Ledwo co się petarda podpaliła, to już wybuchała.
O. Dobrze, że jedna drugiej nie wyrzuciła.
No, niebieskie są zdecydowanie głośniejsze, może dlatego, że
No, większa gramatura, nie?
jednak to ta gramatura.
A może my natrafiliśmy na takie paczki, gdzie no ledwo co przyszły z kontenera. Kontener, no. I może są jeszcze no wilgotne w sobie. Ja zanim no ten proch wyleży, to może będą lepsze efekty za rok, za dwa. No, ale to szybciej się sprzedadzą. No i widzicie? No, jak ksiądz. <laughs> No.
Tak. Mamy tackę i zbieramy, moi drodzy, sprzątamy zaraz.
No.
Pójdzie wszystko do utylizacji.
No nawet nie ma tutaj co, tylko do kosza, nie? No bo tu prochu żadnego nie ma, ni nie wypału. <laughs>
Okej. Tyle zostało. Sami zobaczcie.
No. Czyli trzeba sprzątać. No. Jak jednej nie sprzątnęliśmy, to na początku no mega ten wyblakła, na przykład z tego koloru pomarańczowego zrobi się biała, ale zanim się to rozłoży, to z pół roku musi minąć.
Zależy gdzie. Mnóstwo czasu.
<laughs> No.
Także moi drodzy, no zdecydujcie sami, czy je warto kupić.
Albo i więcej. No.
No te wiadomo, te strzelają sobie tak sobie, te są deczko mocniejsze. No dla mnie, no mocniejsze, no.
Ja wolę mocniejszy kaliber, szczerze powiedziawszy, no. Coś dla młodszej widowni pod nadzorem osoby dorosłej, nie?
Wiadomo.
No.
Wiecie gdzie do zakupienia.
No.
Wchodźcie, róbcie zakupy. A my jeszcze raz dziękujemy chłopakom za podesłanie.
Co tu proszę, no to.
I to byłoby na tyle.
No.
Bądźcie z nami, komentujcie, subskrybujcie. Na razie.
Siemanko.